Hej, siemanko, siemanko, Pan Automacik z tej strony. Jestem właśnie na awarii napędu Wiśniowski Optimum 600. Znany automat, częste, po wielu latach po prostu pracy jest praktycznie ta sama usterka w każdym właśnie takim napędzie. Bardzo często to się zdarza. A już Wam mówię, o co chodzi z usterką. Zobaczcie, napęd od marki Wiśniowski. Napęd to jest taki właśnie, że silnik jeździ po szynie, a w szynie, zobaczcie, jest taki przewód spiralny. I bardzo często bywa tak, że on po prostu pęknie gdzieś. Tego się już nie lokalizuje, po prostu się wymienia przewód. Tutaj akurat pękła żyła od fotek. Od fotek jest gdzieś pęknięta. Nie ma co tego szukać, nie ma sensu, naprawdę i tyle. I można to łatwo sprawdzić. Odłączając tą wtyczkę, bierzemy multimetr i mierzymy sobie każdą żyłę naprzemiennie sobie mierzymy i będzie widać, na której żyle jest brak przejścia. Także napęd Wiśniowski Optimum, mówię, częsta usterka, pęknięty przewód spiralny. Często właśnie jest też taki efekt, że Wam brama jedzie do pewnego momentu. Mówię o tym napędzie. Bo on jeszcze występuje w postaci takiej niebieskiej chyba obudowie. I właśnie jest ten efekt, że brama jedzie do pewnego momentu i stop. Zatrzymuje się jakby, wiecie, jakby przeciążeniówka zadziałała albo ktoś nacisnął stop. I to też właśnie wtedy wskazuje na pęknięty przewód spiralny, bo wystarczy go czasem lekko tylko przesunąć, rozprzęglić, przesunąć go z 10 cm i zaczyna znowu działać. I to jest właśnie taka usterka w tych napędach. One są naprawdę fajne, działają długo, bezawaryjnie, no ale ten przewód spiralny czasem się zużywa, jak wszystko. Także jeżeli takie porady są dla Ciebie istotne, oczywiście subskrypcja i komentarz. Pozdrawiam, Pan Automacik, Białystok.